Dobry dan ze słonecznej Chorwacji. Właśnie idę na śniadanko i zaraz wam pokażę, jak w ogóle wygląda ten bar motocyklistów za domem, nie? Tu mamy front chałupy. Prowizoryczny stolik. Motocykliści się tutaj czają na plażę. I idąc do tyłu, palmy, oliwki, Tres Puntos Agentos, dochodzimy do takiej zabudowy. Hello! I tak wygląda bar. Hello! I za chwilę będzie Essen Nutzen. Ema. A to śniadanie wliczone w cenę. Przecież jak ja to wszystko opierdolę, to dopiero zatrzymam się chyba w Makarskiej o 19 na obiad kolację. Smacznego! Status. 1200 km przejechane od chaty. Zużycie dalej nie wzrasta. A wczoraj zrobiłem 370 km. Także, a jeszcze mnie czeka znowu 360 km do Makarskiej najbardziej znaną drogą, czyli ósemką D8 wzdłuż linii brzegowej. <laughs> Aktualizacja statusu, jedziemy, jedziemy, nie stoimy. Czas na napojenie maszyny, nawodnienie siebie. Na stacji zostało mi połowę trasy do pokonania. Droga ósemka wzdłuż linii brzegowej Adriatyku to jest jakieś kurwa szaleństwo, po prostu tego się nie da opowiedzieć. Wieczorem jak będę już na miejscu, to wrzucę hyperlapsa, jak wygląda ta trasa. To jest po prostu jakieś szaleństwo. Zakręty, morze, cieśniny, ja pierdolę. Wszystko psują tylko niemieccy emeryci, kurwa, w tych rydwanach swoich typu camperwagen, Boże kochany. Na szczęście motocyklem pyk, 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 szybko się ich opierdala i elo następny, nie? Ale w miarę pusta droga, wszystko jest fajnie, dziewczyna z offroadu. Takie tam, nie? Pozdrawiam was i lecimy dalej, nie stoimy, nie? Ema! Jak coś, to polecam tylko Hondę. Patrz, jakie zużycie paliwa. Jebana, wącha szmatę, nie? Kurwa, i spokojnie jadę, no. Yeah, only Honda, only Honda. Eko. Słuchajcie, przejechałem już most, który łączy z półwyspem, tam gdzie jest Zadar, i przejeżdżałem, zamknij ryj, kurwa, i przejeżdżałem przez takie opuszczone domostwa. Patrzcie. To jest kurwa wszystko ostrzelane. Po kulach otwory są. Nieźle, co? Nikt tutaj nie mieszka. Pewnie mieszkali tutaj Serbowie. Trudno powiedzieć. Ale to definitywnie są kurwa po kulach ślady. Tyle lat po wojnie, nie? Nikt tego nie chce kurwa wziąć. Tutaj pod... Okej, jestem już w Šibeniku. Stanąłem na stacji, żeby opierdolić lodzika kokosowego. I taki napój, mega dobry. O, paniczu. W każdym razie, jak ruszałem tam z tej miejscowości, gdzie nocowałem, było 28 stopni. Tylko już od Dalmacji, czyli gdzie zaczyna się Zadar, 32. Jest wciul gorąco.
Ale lepiej kąpać się w pocie niż kurwa w wodzie deszczowej, tak zwanej deszczówce. A propos tych kul w tych domach, tych domów było dużo więcej ostrzelanych takich i pustostanów. I nieopodal był taki pomnik, który upamiętniał jakieś krwawe wojny, krwawą bitwę właśnie w tamtym regionie, na takim wzgórzu. Także grubo było, grubo. Pozdro! Spotykamy polski motocykl i się rozmawiamy. <laughs> Także już lada chwila jestem na miejscu, a póki co odpoczywamy w cieniu, kładzimy sprzęty, telefony i obgadujemy co dalej i dla kogo. Elo! Cóż to za znajome tablice? Chyba się zgadza. Nasi tu są. O, szwester, szwagier, opalony papierosami. Na miejscu. Kurwa, już wyżej się nie dało. Masakra. Ale dotarłem i mamy ile? 1585 km i 3-4 zużycie. Ja pierdolę, pani. Za darmo. Za darmo czarterem.
Okej, słuchajcie, dotarłem do miejsca zwanego Skywalk. Muszę wam powiedzieć, że ja to strachliwy raczej nie jestem, ale jest wysoko, jest kurwa wysoko. Oh my god, patrzcie na to. No przestrzeń, góry, monumentalność tego, w niektórych miejscach brak barierek, poślady ściśnięte. W klapeczkach. Krzychu, siema. Podaj, masz szluga? Popierdoliłbym coś, kurwa, na gorąco.